Witam serdecznie, środa, 18 wrzesień 2024. Moi kochani, no i mamy dzisiaj tą pełnię i zaćmienie księżyca. Będzie to na nas wywierało duży wpływ i mogą się odezwać nasze niskie instynkty. Tak, niestety, ale taki wpływ ta pełnia ma. To, co w nas złe, co należałoby się pozbyć ze swojego życia, może dzisiaj wywierać duży wpływ. Mamy kartę zawiści. Ktoś może być zawistny o to, że nam coś w życiu wychodzi, że nam się układa, że jest dobrze, albo zazdrościć ci twojego partnera i tutaj to da o sobie dzisiaj znać. Poczujesz taką agresję ze strony niektórych osób, a z drugiej strony to ty możesz być zawistny wobec kogoś i będziesz planował, jak komuś dokuczyć. Taki niestety ciężki dzień. I tutaj uwaga, bo macie lęk przed porażką w relacjach międzyludzkich, czyli będziecie się bali, idziecie na randkę, możecie się bać, że nie spodobacie się komuś. I uwaga, bo takie energie możecie przyciągnąć i tak się faktycznie może zadziać. Uważajcie, co myślicie, jak myślicie, co mówicie, bo to wszystko ma wpływ na wasze życie. I dzisiejszy dzień to taki dzień trochę z przeznaczenia. Macie tu koło fortuny, które o tym mówi, że mogą się dziać rzeczy, na które nie mamy wpływu i które trochę nas mogą wyprowadzić z równowagi. Dużo będzie dotyczyło spraw finansowych, biznesów. Uwaga w spółkach. Tutaj nie dajcie się ponieść emocjom, zostawcie jakieś ważne uzgodnienia na inny dzień. Do wyboru 1, 2 jako rada dla Was. Działanie. Działaj, bo dziś jest dobry dzień dla Ciebie na pozałatwianie tego, na czym Ci zależy. I 2, intencje. Wszystko będzie zależało od tego, jakie intencje wysyłasz, taki będzie dzień. Życzę Wam cudownej środy.